Muzeum Wsi Radomskiej w Radomiu to skansen znajdujący się w Radomiu w województwie mazowieckim. Główną rolą placówki jest gromadzenie i prezentacja zabytków architektury ludowej oraz domów bogatszych mieszkańców. Muzeum powstało w 1977 roku na obrzeżach Radomia, skupiając w jednym miejscu zabytki okręgu oraz ukazując charakterystykę zabudowań w dawniejszych czasach. Muzeum prezentuje kulturę oraz budownictwo regionu radomskiego. Wśród unikatowych zbiorów znajdują się także współcześnie zrekonstruowane zabudowania. Na obszarze 32 hektarów zgromadzono ponad 60 obiektów architektury ludowej, w tym głównie drewnianej. Co roku na terenie skansenu organizowane są imprezy cykliczne, m.in. uroczystości Bożego Ciała, Sobótki oraz wiele wydarzeń kulturalnych wspieranych przez samorząd województwa mazowieckiego.
Muzeum Wsi Radomskiej w Radomiu to oczywiście perełka w skali wszystkich instytucji kultury wprowadzonych przez samorząd województwa mazowieckiego. Warto ją odwiedzić. Tu się odbywają cykliczne imprezy takie jak Festiwal Ziemniaka czy Święto Plonów i oczywiście również stałe wystawy, ale i ostatnia wystawa sprzętu rolniczego, takiego sprzętu jak nasi dziadowie używali do uprawy swoich pól.